Wosk zabulgotał. Myślałam, że spenia. A Michalina przełknęła ślinę i się zgodziła. Czyli jednak jakiś potencjał na fajterkę w sobie ma. Czytałam w Oliwii, że podobno w relacjach międzyludzkich mamy trzy typy. Kata, ofiary i obrońcy. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że ta kupka nieszczęścia, ta Michalina sprawia, że w człowieku sam wyzwala się kat. Kosmetyczny oczywiście. Moim marzeniem jako dziewczynki było zorganizowanie takiej beauty bojówki. Kilka babek, van dobrze wyposażony i hajda w miasto. I widzisz taką szarą mychę w kapturze, która przebiega pod murem. To ją cap i do wana. Tam od razu lecisz z najcięższą artylerią. Rwanie wąsa, rwanie pach, rwanie bikini. Au! W międzyczasie robisz jej pranie mózgu. Nagrałam kiedyś nawet na płycie, to szło tak. To jest po angielsku od tyłu. Jesteś piękna, wierzysz w siebie. Ręczę, że działa. Kiedyś przetestowałam na moim chomiku. Słuchał tego w kółko całą noc. Rano zobaczyłam, że on się cały wydepilował, pomalował usta i zgłosił do reklamy Maybelline. W każdym razie van. Van byłby wyposażony naprawdę super. Laser do korekcji wad wzroku i usuwania kurzajek. Szafa z bielizną korekcyjną. Prostownica do włosów i zębów w jednym. Opalenizna w kabinie natryskowej. Piegi w proszku. Podkręcarka spalinowa do rzęs, parę innych. Ach, dziecięce marzenia. Ja już widziałam te nagłówki w Fakcie. Terrorystki piękna. Zbliżają świat do ideału. Oczywiście wizja się nigdy nie zrealizowała, chociaż van był i nawet pierwsza złapana. Nie było wdzięczności. Zresztą trudno się dziwić, mało który pryszczaty zarośnięty szesnastolatek cieszy się z depilacji hodowanego przez miesiące wąsa. Wreszcie dał się udobruchać. Cwaniak. Chciał zobaczyć prawdziwe cycki. Mniejsza z tym. Walka o ideał. Jak to wszystko długo trwa. Bardzo długo. Wyliczyłam, że doprowadzenie Michaliny do takiej względnej jakości to jest praca na co najmniej dwanaście godzin. To jest tak, henna, akryl, farbowanie, wosk, liposomy, pedikir, ultradźwięki i wreszcie na koniec masaż. A to przecież syzyfowa robota. Bo jak pod czapą niepoukładane, to piękna się nie poczuje. Szczególnie, że babki budują to poczucie na ruchomych piaskach. Na facetach.
Wpadasz w nich po uszy i dopiero potem się orientujesz, że to nie jest Sahara. To jest wielka kuweta. To jest tak, jakby wartość kobiety zależała od faceta przy jej boku. I Michalina ma dokładnie takie samo siano w mózgu, cały czas tylko Jasieczek, Jasieczek. A ja robię jej ten akryl, piłuję, maluję, tłukę jej te swoje mantry. Po pierwsze uwierzyć w siebie, po drugie odpuścić sobie trochę. Ja tak patrzę na to wszystko i myślę sobie, że my kobiety się strasznie staramy. W każdej dziedzinie życia. Weźmy pierwszą z brzegu, seks. Ile zajmuje nam przygotowanie do seksu? Pomijam, czy mówimy o stałym związku, czy o przygodnej znajomości. No ile czynności kobieta wykonuje przed i ile to trwa? Te przygotowania, słucham. Po pierwsze, kobieta się myje. Powiedzmy dziesięć minut, z włosami może dwanaście do piętnastu. Po drugie, kobieta się goli. Aha, znowu wróg numer jeden, włosy. My kobiety też właściwie robimy to codziennie, pachy, łydki, masakra. W zależności od stażu golenia to trwa. Minuta do dwóch godzin. Oczywiście te dwie godziny to jest przypadek ekstremalny. Skąd ja wiem, że akurat dwie godziny to jest górna granica? To jest podobno przeciętny czas krzepnięcia krwi. Ktoś się nie zgadza? Ktoś tam jest lekarzem? A ile to trwa? czterdzieści dwie sekundy, tak słyszałam te plotki. Tylko że trudno jest hamować krwotok pod kolanem i pod pachą jednocześnie. A co tam dalej jest? Po trzecie, kobieta się maluje. Czy ktoś zna kobietę, która się nie maluje? Hm. W takim razie są trzy rzeczy, których mogę tej pani pogratulować. Męża krótkowidza, awarii elektrycznej w sypialni i ogromnego poczucia własnej wartości. Okej, makijaż. Ile to może trwać? Który z panów nie chciałby tego wiedzieć? Podajmy czas orientacyjny od pięciu minut do godziny. Dalej, ubieranie. A to jest ciekawe. Ja mam koleżankę, ona jest mm, antropologiem. To jest taki ktoś, kto zawsze mówi oczywistości, ale zawsze się powołuje na uniwersytet w Massachusetts albo w Yale. I ona twierdzi, że nasze damskie problemy z ubieraniem się wzięły się z czasów prehistorycznych. Jak już zabili tego mamuta, to potem był taki rytuał zdzierania z niego skóry, cięcia, garbowania, tańce, krzyki, czasami jakiś pożar i to jakby dotarło do naszych czasów. I bez względu, czy chodzi o mamuta, czy o bawełnę z elastyną, bałagan w jaskini jest mniej więcej taki sam jak tysiąc lat przed Chrystusem. A to i tak nic, bo potem trzeba tak, dobrać buty, dobrać torebkę, znaleźć płaszcz. I co? I kiedyś wszystko było łatwiej. Mamuty nie były w trzystu kolorach. To znaczy się skomplikowało, jak oczywiście jakiś facet wymyślił, że hmm, no można by tak zrobić e, bambosze z wiewiórek, e, torebkę z dinozaura i mm, kapelusz z oposa. No i co? Wiewiórki pasują do oposa czy nie?
Jedno było pewne. Do torebki z dinozaura pasuje wszystko. Dlatego wyginęły, nie tam jakaś kometa. Louis Vuitton je załatwił. Prehistoryczne oczywiście. Potem trzeba dotrzeć na imprezę albo do baru. Ja tak średnio liczę dwadzieścia minut. To jest stosunkowo najkrótszy czas w całej tej gamie przygotowań, ale jest bardzo ważny. I musi być na liście rzeczy, które kobieta wykonuje jako czynność przygotowawczą do seksu. Tak, bo my w tym czasie obmyślamy. Tak, tak, jeny, ilość wymyślonych przeze mnie genialnych odpowiedzi. Albo grypsów, żeby tak <laughs> luźno zagadać. Gdyby autobusy mogły czytać myśli, to już bym miała tą, tą mm, sportową nagrodę dla literatów. Ym, Nike. W każdym razie to wszystko trwa. Bardzo długo. Ja nie wiem, dziesięć godzin, a seks co? sześć minut. Z Jasieczkiem może dziesięć. Wyobrażacie sobie faceta, który poświęca przygotowaniom tyle czasu? Skubie brwi, obcina paznokcie, nitkuje zęby, prasuje t-shirt, wreszcie taki wyszorowany, taki ogolony, staje przed nami. I co? Poza tym, że my jesteśmy pewne, że jest gejem? Najzwyczajniej się boimy go dotknąć, żeby nie zrujnować tego cacka. I tu wychodzi, jakie my jesteśmy jednak hipokrytyczne. Przecież na okrągło i mięczymy. Uczesz się, umyj się, zmień te trzydniowe gacie. A tak naprawdę przeraża nas wymuskany facet. Wiecie dlaczego? Ja wiem. Chodzi o potomstwo, czasy kryzysu, nie wiem, może te dwie rzeczy naraz. Kochanie, bombardują nasz ogród. Chwileczkę, przycinam wąsa. My kochamy bohaterów, oni są zawsze tacy trochę brudni, tacy umorusani, jacyś tacy męscy. Ja wiem, to są tylko fantazje. Ale fantazje skądś się biorą? Z naszej podświadomości. Mechanik, strażak, policjant, stolarz. Mm, wióry lecą, zapach świeżo zerżniętego drewna, miarowo pukający młotek. I właśnie tu znowu wyłazi nasz podświadomy katolicyzm. Stolarz Józef. Stolarz Jezus. Blokada. U nas strasznie włazi wiara na sferę seksu. Głównie poczucie winy. Ile mężatek z poczucia winy, że grzeszą, najpierw zabija swoich mężów w fantazjach, żeby potem z przypadkowo napotkanym Bradem Pittem Porozmawiać. Powiem, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent, żebyście mogły powiedzieć mężowi, kochanie, ja jestem tym szczególnym jednym procentem, który cię nie uśmierca w fantazjach. To znaczy, robię to na twoich oczach, tylko wstydzę ci się o tym opowiedzieć. Wszystkie uśmiercają. Michalina sama przyznała, że ona głównie topi Jasieczka albo zatrzaskuje go w lodówce w tych swoich fantazjach. Tak, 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 panowie. Albo w fantazjach żony czeka was śmierć, albo znajdziemy bardzo ważną wymówkę. Jak to? Wybuchnie Pentagon za dwadzieścia minut? Pan ma detonator? Och nie, błagam, panie przystojny, tajny agencie. Niech pan tego nie robi. Ach, co mogę dać panu w zamian? Co? Pan jest świnią. To jest taki pozorny opór. My musimy sobie go wyobrażać, żeby nie było, że jesteśmy takie łatwe. Co? Co, ja mam się rozebrać? Czy pan zedrze ze mnie ubranie? Ach, co mam robić? Co? I tutaj właśnie każdy wyobraża sobie to co. Tylko ja powiem, że my sobie wyobrażamy coś zupełnie innego niż panowie. No właśnie, to jest taka wyjątkowa sytuacja. Oczywiście można też używać innych zagrożeń. Na przykład ktoś chce mm, zatruć główne ujście wody. Ktoś chce zablokować pętlę tramwajową na Grochowie. Ktoś chce mm, rozwalić wozem opancerzonym dąb Bartek. Wszystko jest dozwolone, no nasza wyobraźnia hula. Przed jednym tylko przestrzegam, nie próbujcie wszystkiego uprawdopodabniać. Widzę, że Michalina się rozluźniła, więc pytam ją, a ty, jakie ty masz fantazje? A ona na to, nie mam. E, myślę sobie, okej, macierzyństwo zryło jej trochę beret. E, mówię, dobra, Michalina, powiedziałam, że oddam ci Jasieczka na święta, pod warunkiem, że będziesz ze mną szczera. A ona nagle mówi, z mroczkami. Z kim? <laughs> Fantazjuję o mroczkach. E, bracia Mroczkowie? No to jednak jesteś nieźle perwersyjna. A nie, no dlaczego? No, dwóch bliźniaków. A nie, no to z jednym to robię, a drugi pilnuje dziecka. Hmm. Wniosek. Chcesz się pieścić z Johnnym Deppem pod palmami? Okej. Pamiętaj, nie zaczynaj fantazji od planowania tego, co zostawisz w domu, żeby kupić bilet na Karaiby. I nie myśl wtedy o tym, że piach ci włazi wszędzie. Kosmetyczki wiedzą takie rzeczy. Po co się do nas przychodzi? Hm.
Z braku seksu. Wszyscy myślą, przychodzą, bo chcą ładnie wyglądać, żeby się podobać, żeby ktoś się z chęcią poderwał albo z chęcią puknął. Bzdura. Kosmetyczka to jest taki legalny punkt bezseksualnego stręczycielstwa. Mocne, co? Ja tę teorię rozwijałam latami. Ja wiem, co mówię. Wszystko jest poparte obserwacją. Ja rozpoznaję takie na kilometr. Niedodotykane kobitki. One same to robią. Autokiziają się. Kremikiem po rączkach, pomadką po ustkach. Tak głaszczą swoje małe dziewczynki w środku. Mamusia nie przytulała, tatuś nie przytulał, mąż chodzi do tej drugiej. To przychodzą do mnie. Moje Michaliny, które za mało wierzą w siebie, żeby wystawić za drzwi walizkę zdrajcy. Moje matki boskie, pochlipujące wieczorami w łazience. Przychodzą do mnie, bo najbardziej lubią masaż. Płatny dotyk. Czysty dotyk. Czułość bez seksu. Czysta czułość, sama miłość, akceptacja. No poproś faceta, żeby cię dotykał przez sześćdziesiąt minut i na koniec nie próbował gmerać przy otworkach. Nierealne. A u mnie? Miło, ciepło, bezpiecznie, bez podtekstów. W dupie mam, czy mają żylaki, krzywe nogi, rozstępy. Dotykam ich stópek, paluszków. Rysuję im takie obrazki na pleckach. I taka kobieta pięknieje. Bo potem ma siłę i nie wstydzi się już tak bardzo rozebrać przed wybrankiem. Otuli się w koronki, bo czuje, że na to zasługuje. Kusząca się robi. Wonna. I misia tak samo. Masowałam ją długo, bo zawsze jak dotykam nieszczęśliwej kobiety, to to bardzo długo trwa. Szepczę sobie wtedy w głowie, każda twoja część zasługuje na miłość. I tak po kolei mówię do stópki, do łydki i tak dalej. Można to robić w domu samemu, ale rano nie radzę, dlatego że wtedy mąż nie zdąży do pracy, a dzieci do szkoły. W każdym razie jak misia zeskoczyła z tego łóżka do masażu, to mi się jakaś taka wyższa wydała, tak zatrzepotała nowymi rzęsami, zabłysnęła akrylowymi szponami, odrzuciła loka i mówi: od dziś mów mi Michelle. Zaczynam nowe życie. Zasługuję na kogoś lepszego. Możesz sobie tego palanta wziąć na święta. I wyszła.